Dzisiaj zagramy. Dzisiaj po pierwsze będzie powrót, bo chyba z 3 tygodnie nie było żadnego odcinka. A po drugie sobie zbierzemy 2,5 tysiąca cyrkowych jajek. Bo trzeba sobie otworzyć nową krainę, bo dodali nowe chyba 2 albo 3 update'y, jak nie było odcinków. Mamy update 10. Dodali maszynę steampunkową, świat steampunku, stacyjno-punkowe jajko, czyli steampunkowe. Tylko tak przetłumaczyło, że to masakra. 7 nowych. Co to tak miga co chwilę na dworze? Zwierzaków. Nowa siekiera i drzewo. Kliknij, aby teleportować klanów i więcej. Nowy poziom pakietu wspierającego oraz zwierzaka. Lepsze tygodniowe nagrody w LB. Nie wiem, co to jest LB. Owoce w magicznej misce. Stoiska odzyskują się manualnie. Usuń ustawienie powiadomień o przedmiotach. Jak mam usunąć? Wybierz liczbę przedmiotów do użycia. Ulepszenie maszyny steampunkowej. Ulepszenie odnowienia drzew. Sortowanie zwierząt na pokarmy. Logi klanu. Jakie logi? Nowy prestiż. Naprawiono błędy. Nowy kod. Dziękujemy za grę. Jak ulepszenie? To ile teraz się drzewo niszczy? I znowu siekierę nie złączyłem, jak to kiedyś na streamie było. A w ogóle, Boże, co tu się działo na tym streamie 1 czerwca. Żałujcie, że was nie było, tam się działo tyle rzeczy. Jest to masakra totalna. Jezu, to jeszcze będę miał milion lat. A czemu to w ogóle ma jeden my? Dobra, bij szybciej, bo nie ma czasu. No nic nie zmienili, to co oni mówią. Pół minuty. Chyba że na innych krainach. Ja muszę sobie siekierę zmienić, bo mam za słabą. No nie, no pół minuty, to o co oni gadają. Sobie otworzę kolejne krainy, Ukrainę, jak ja na to mówię. No i co? No i muszę jeszcze zbudować sobie skrzynkę cyrkową. Tylko sobie trzeba te fale ogniste i te kostki Rubika znaleźć. A właśnie, jakieś lagi. Tak, lagi. Logi w klanie dodali. Lagi w klanie, nie wierzę. Gdzie są te logi? Chyba w ustawieniach. O, dzienniki otwórz, tylko że nic się nie stało i ta lista mnie denerwuje, jak nie wiem co. Zaraz w ogóle, widzowie, będziemy przechodzić od lipca na rozdzielczości 4K Ultra HD, widzowie. Bo znowu dużo youtuberów teraz przychodzi na lepszej jakości, widzowie. Dlatego my sobie zrobimy taki upgrade 4K i nie idziemy już w górę. To będzie absolutne maksimum.
No i co? Widzowie, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Fakt, że to mi się będzie z 2 godziny renderować, ale wakacje mam więcej czasu, więc za 2 godziny mnie nie rusza. Jak i tak chyba będzie jakiś stream 100-godzinowy, będę planować wakacje zrobić. Więc no. Tu mamy jeszcze te tokeny. Jezu, ale serio, ja tak byłem najlepszy, prawie ciągle otwieraliśmy krainę, a teraz co widzowie, teraz nie umiem dżungli zdobyć. A za niedługo będzie event wiosenny, a raczej letni, bo już jest meteorologiczne lato, teleportuj się. Co tak ścina? I tutaj wkrótce, to będzie w następnym tygodniu, czy tam za 2 tygodnie. Znowu to się odczytuje. A czemu to kosztuje 25T? Cenę pozmieniali. A czemu pisze najpierw odblokuj świat dżungli, ten procesor jest taki gorący. Mamy indeks. Znowu mi się wszystko zacięło. Teraz jest godzina 22:05. Czyli 10 PM, czyli po południu. No to sobie te owoce już nie opłaca się zbierać, bo po 4 to się nie opłaca, żeby mi się autokliker wyłączył. Zobaczymy, co jest w tym storze za robuxy. To oni na niczym nie żyją, tylko na robuxach. Głowa pusta. Drogi widzowie, to będę renderować. 1440p ostatni raz chyba. Nie no, w lipcu ostatni raz. Później przechodzimy na 4K. Także wam to będę informował coraz częściej. A napiszcie w ogóle wy, w jakiej najczęściej jakości oglądacie, bo ja 4K. Dobra, sobie kupię to. Sobie kupię chesta. Czemu to się nie kupiło? Kupić. No kupić mówię, no halo! Nie działa to cholerstwo. No i nawet nie dało mi skrzynki, albo coś się zbugowało. Dobra, skrzynka z owocami, skrzynka na eliksira. Czemu to ma taką słabą jakość? A bo ja tu kiedyś polowałem na tym szarym tym. Dobra, widzowie, jesteśmy uratowani chyba. Jest. Jezu, jak kiedyś gram to codziennie, tak teraz widzowie to gram raz na chyba jakiś rudzki rok. Czyli raz na tydzień. Więc muszę znowu potryhardować jutro, widzowie, na odcinku zobaczycie, czyli w sobotę.
Bo ten odcinek będzie w piątek. Dobrze mówię, widzowie? Nie, to będzie w czwartek, sorry. Zobaczymy, czy się coś w klanie zmieniło. A wbijacie do klanu, to są te upgrade'y, których nigdy nie zrobię. Bo te trisy trzeba jakoś wyfarmić. Gdzieś tu się schodziło na dół, tylko nie pamiętam gdzie. More, w more trzeba wejść. Weekly quest. Clan events. Oni tu dalej nic nie dodali. Tu mamy amulety, chciałem powiedzieć anxiety. Właśnie się, kurde, nie mogę tego dorwać. Czemu ta gra jest taka płynna? Nie mogę tego wyłączyć. Więc to jest... Gdzieś jest kocioł. Kocioł. No kurde, no i się zbugowałem, no i cholera jasna, jak chcę wyjść. A tu się buduje? Nie, tu się nie buduje. Zaraz padnę. Tego się nie buduje. Czemu to jest takie przezroczyste? Ja nie wiem, co mogę powiedzieć. Pokazałem update ten. No i co? I teraz jutro odblokowuję, spróbuję wszystkie krainy. Bo te jajka są najgorsze. Ja muszę na awka kiedyś zostawić. Ja się boję, że znowu mi CPU będzie taki... Co się stało? I turbo gorący. No halo, no X trzeba dać. Tu to X nie działa. Pyk. Nie spędzi. A mam 16 ty równo. A naprawili to ten... Cyk. O, teraz zadziałało. No, nie wiem, co mogę wam powiedzieć. Zostawcie lajka, subika. Widzimy się jutro na odcinku. I od teraz są odcinki daily. Myślałem, że to jakiś pet jest do kupienia. No i co, no widzimy się w kolejnym odcinku. Ja to sobie jutro wyfarmię. Widzimy się jutro, a więc papatki. No jutro.